Siema, z tej strony Eleven, a to jest ponownie Rayman dwa The Great Escape. Jedziemy z poziomem pod świątynią skał i lawy. Teraz dopiero będzie boss. Witaj w Izbie Tensjenów. Wspaniale, masz wystarczająco dużo lumsów, aby przejść. No wiem. Wiem, że mam ich sporo. I know. Przygotuj się na odkrycie nowego świata. Co tym razem ujrzymy? Co tym razem nas spotka? Zobaczymy. No otwieraj te drzwi, Raymanie! Nie wstydź się, dokładnie. Oni mają rację. Za każdym razem musisz się tak wstydzić. I to jest bardzo ciekawy poziom. Teraz sobie przypominam dopiero, co tutaj będzie. Ale poznaję go już, już sobie przypominam. Tu będzie, tu będzie ciekawie. Mm. A któż to? Raymanie, mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość. Do, zacznij od dobrej. Zebrałam dość energii, aby dać ci nową moc. To jest bardzo dobra wiadomość. Idealna na naszą obecną sytuację. Nową moc? Jupi. Teraz możesz latać za pomocą swojego helikoptera. Złą wiadomość jest to, że twoja misja staje się trudniejsza. Tak więc oto dobra rada. Wykorzystuj moc helikoptera, aby latać. Po prostu włącz helikopter. Bla, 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 haha, no, no. Tak. Zepsułaś ten dialog, Lee. Zepsułaś go, spartaczyłaś go w każdym calu. Okej, anyway. Więc możemy teraz latać za pomocą helikoptera. I trzymając A podnosimy się. Więc to będzie bardzo dziwny poziom. Gdzieś tutaj jest, tak, dokładnie tam jest ukryta klatka. Strasznie się te ściany psują teraz przez to, że... Aha, nie spacją strzelamy, a się podnosimy, ale zniszczyliśmy to przynajmniej. Klatka jest z tamtej strony, trzeba będzie to oblecieć dookoła. E...
Dobra, spróbuj tam przelecieć. Bez szwanków w miarę możliwości. Chyba nie będzie problemu. Dlatego mówię, że to będzie dziwny poziom, będziemy głównie latać w tym helikopterku. I to się nie utrzyma chyba przez całą grę, z tego co pamiętam. Tu już widziałem dziurę w ścianie. Ale jednak mimo wszystko przez jeden czy dwa poziomy będziemy sobie tak latać. I to będzie coś zawsze nowego, ej? Chwila, żeby, żeby nie spartaczyć tego i się nie utopić. W lawie wrzącej. Dobra. Możemy się przebiec, bo to będzie szybsze niż latanie. Wracamy i lecimy na górę, tam gdzie mieliśmy lecieć. Klatka zdobyta. To... O Jezu. Nie, nieważne. Klatka zdobyta, to lecimy przed siebie. Okej. Oj, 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 muchy! Czy cokolwiek to jest. <laughs> Ja się będę musiał do tego sterowania przyzwyczaić, bo to jest naprawdę teraz dzikie, że trzeba co jakiś czas A naciskać, żeby lecieć wyżej. Ale żeby nie lecieć za wysoko. Przy okazji trzeba w to strzelać i to jest dość ciężka sprawa. Okej. Spróbujmy to jakoś pogodzić. Tego chyba się nie da zbić. Tu trzeba po prostu lecieć przed siebie. Spróbujmy tego wszystkiego nie stracić. Nie za wysoko. Myślałem, że tam jest wlot do góry teraz, dlatego tak zamierzałem się podnieść, a tu nagle mi się ujawniła ścieżka na prawo, więc... Ojej. Spokojnie, pani Gałązka. Pani Gałązka, co? Co tutaj mamy? Tutaj chyba nic nie ma, prawda? Nic nie ma, dobra. To lecimy w tę stronę, ale spycha nas wiatr, więc trzeba będzie ostrożnie do tego podejść. To jest, to jest fajny poziom. Jest ciężki, ale jest fajny, jest interesujący i wiecie, no widzicie, że teraz każde, wszystkie poziomy się od siebie różnią, nie są takie same jak na początku. W większości były identyczne. Teraz każdy kolejny jest inny. I to jest bardzo fajne. Mi się to strasznie podoba, dostanę z płomienia! Albo co gorsza, wpadnę do lawy. O dziwo, przeżyłem. Tu gdzieś pewnie są pokrywane klatki i to masa ich. Ale czy ja ich będę szukał? No nie wiem. Okej. Dalej wiatr mnie spycha, więc trzeba to szybko rozwalić w miarę. I tutaj będzie jeszcze bardziej niebezpiecznie. Oj! Spychając wiatr nie pomaga. Absolutnie nie pomaga. Stop, stop, stop! Stop! Wróć się na to. Chyba już możliwości odwrotu za bardzo nie ma. Nie ma. Absolutnie nie ma. Więc będę musiał tak powtórzyć ten poziom znowu. Coraz więcej poziomów do powtarzania. To się staje coraz cięższe, więc... Nie, anyway.
Dobra, rozbijmy tą klatkę. Może stajmy tutaj, pozbierajmy te lumki. I do, spróbujmy dotrzeć teraz do tych. Wszystkie zebraliśmy w miarę możliwości. Okej. I tutaj jest coś. Co tutaj jest? Tu musimy strzelać w to, aha, no rozumiem. Żeby nasze pociski się odbiły i rozbiły tą dziurę w podłodze. Yeah. Lecimy w dół. I kolejna sekcja poziomu. Ja się tego boję, bo wiem, że tutaj było dość ciężko pod pewnymi względami. Tutaj dalej jest wiatrak. O, wiatrak będzie nam znowu uprzykrzał życie. A teraz jest troszeczkę mocniejszy ten wiatrak, będzie troszeczkę jeszcze szybciej. Więc spróbujmy go spowolnić. Spróbujmy lecieć pod prąd. Mimo wszystko i tak dalej lecimy w tamtą stronę, ale to troszeczkę spowalnia. Nie tyle, ile bym chciał, ale troszeczkę. Wystarczająco. Just enough. Ale zasuwa. Ale przyznajcie, że jak na tak starą grę design levelów mają zajebisty. Gdzie może graficznie te wszystkie maski najgorzej wyglądają ze wszystkiego. I lawa nie jest jakaś bardzo piękna, ale jak na tamte czasy ta, ta gra jest po prostu śliczna. I nawet teraz, po tylu latach, ona dalej wygląda bardzo ładnie, jak na moje przynajmniej. Wiadomo, każdy może mieć swoją własną opinię. Według mnie ten prosty styl nadaje grze klimatu, jest, jest zajebisty. Dobra. Raymanku, trzymaj, trzymaj, trzymaj wysokość, utrzymuj ją, no kurde, Rayman! Nie bądź taką świnią dla mnie. Okej. Spokojnie teraz. Okej. Tu trzeba troszeczkę zniżyć loty, żebyśmy się nie odbili od sufitu. I teraz do góry pełną parą. To jeszcze nie jest tam, prawda? To jest tutaj. Okej. W miarę możliwości się udało. Uparłem się na tego lumka. Ja wiem, że i tak muszę to powtórzyć. I tak mi to czeka, i tak. Ale ludzie. Wolę już chociaż część mieć z głowy, żebym mógł potem sobie przelecieć resztę na spokojnie. Chyba raczej logiczna sytuacja, prawda? Eee, kuźwa. Dobra, tak to będę powtarzał.
A to już mi się sam otwiera. Co tutaj jest? Czy to jest to, co myślę? Słuchając po muzyce, to jest to, co myślę. To jest dokładnie to, co myślę. Fałcz! Strażnik świątyni skał i lawy. Więc przed tym gościem nie za bardzo jest co tutaj robić. Na niego trzeba zrzucać yy, wiszące z sufitu są stalaktyty? Stalagmity są chyba z podłogi, stalaktyty są od góry, mam rację? Nie jestem pewien, mogę być w błędzie. Więc możemy robić to uciekać i liczyć na coś wystającego z sufitu, żeby go trafiło w dziób. Dokładnie w ten sposób. Trzy strzały wystarczą. Tyle musimy wytrzymać. Czy on odnowił sobie życie teraz, w tej chwili? Ile on ma, ile on ma życia? Pokaż mi. Lee, zejdź z ekranu. Jeszcze się nie dowiem. Zaraz się dowiem, lada chwila. Come on. Jest pajęczyna. A od początku jedziemy, no to cudnie. Po prostu miodzio. Łoj! Panie, spokojnie. Jak on mnie teraz dojedzie, będę bardzo, bardzo zły. Nie udało mi się to absolutnie. Dobra, ostatni strzał mu został. Jeden ostatni. To damy radę, wytrzymamy. Mamy mało zdrowia, ale damy radę. Musimy. Jasny gwint! Fałcz, przestań! Jak obydwoje wiemy, że to jest twój koniec. Nie rób takiego zeza. Co ty myślisz, że mi na litość weźmiesz, że chory jesteś psychicznie? Dziękuję. Mamy życie. Czy się ja nie mam życia, no bo wiecie. Muszę się odbić kilka razy, żeby tam trafić. Czy mi się wydaje? Nie. Już w jakiś sposób trafiłem. Czy to jest koniec poziomu?
To jest koniec poziomu. I uwaga, panie i panowie, kolejna trzecia maska. Ta to dopiero jest dziwna. Ja, ale morda. No i wiadomo, gdzie teraz lecimy, wiadomo, kogo znowu spotkamy. Nasz ziomuś Polokus yo yo. Gratuluję, znalazłeś trzecią maskę. Jeszcze jedna maska i stanie się cud. Idź! Szybko! Szybko! Szybciej! Nie poganiaj mnie, śpiochu. Ten level y, zmasakrowałem. Znaczy zmasakrowałem w sensie, że y, zrąbałem totalnie po całości. Wiecie, miałem wam zrobić jeszcze kolejny poziom Grobowiec Starożytnych, ale na razie skończymy ten odcinek. Wiem, że chcieliście dłuższe odcinki, ale niestety nie dam na chwilę obecną rady, ponieważ naprawdę z tymi odcinkami zapieprzam jak tylko mogę i się strasznie spieszę, więc y, lepiej, żeby one były, wiecie, krótsze, a częściej. Ale postaram się, że tak powiem, to jakoś rozgraniczyć. Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych. Na razie.